Mam wrażenie, że ci, którzy byli znakomici w ubiegłym roku, to jest komplement, są nadal znakomici. W kategorii magazyn wewnętrzny, nakład między 1000 a 5000 egzemplarzy, srebrne szpalty zostały przyznane magazynowi Echo. Jeszcze raz powiem, Echo. Echo to jest magazyn zgłoszony przez BNP Paribas i Aude za prostotę i elegancję oraz umiejętne wykorzystanie formatu.
Jest nam niezmiernie miło, że możemy się tutaj znaleźć i odebrać nagrodę za naszą gazetę wewnętrzną. Muszę powiedzieć, że nie jest łatwo pogodzić cele strategiczne, marketingowe z atrakcyjnością magazynu i naszej gazety, bo jest to po prostu gazeta dla pracowników, którą staramy się sprzedać wszystkie treści istotne z punktu widzenia bankowców. I choć mogłoby się to wydawać nudne, staramy się to zrobić w jak najlepszej formie. I dlatego szczególnie jest nam miło, że jury doceniło elegancję naszego magazynu, o co staramy się dbać. I myślę, że to, że nasze korzenie banku francuskiego mówią same za siebie. Szlachectwo zobowiązuje. Także bardzo dziękuję i chciałam przede wszystkim podziękować agencji za ten udany mariaż formy z treścią.
Jest nagroda Grand Prix przyznana i otrzymuje ją firma, która jest liderem swojej branży. Wszyscy ją Państwo znacie. Część pewnie nawet często składa tam wizyty i nie jest to Poczta Polska, ale sieć supermarketów Biedronka.
Nagroda dla naszej firmy, ale to jest nagroda dla całego zespołu.
Jury nagrodziło tytuł za konsekwentne budowanie wizerunku firmy odpowiedzialnej społecznie, integrację pracowników oraz nacisk na kwestie BHP i odpoczynku.
Coś właśnie
Bardzo serdecznie dziękujemy. Ja chciałam powiedzieć, że my się bardzo cieszymy, tym bardziej, że nasze programy odpowiedzialności społecznej to nie tylko puste słowa, ale naprawdę dużo fajnej pracy wykonanej, szczególnie tutaj dla naszych pracowników, bo do nich kierujemy bardzo wiele tych programów. No i jesteśmy z tego bardzo dumni, czyli bardzo dziękuję za to, że został doceniony sposób komunikacji tych programów. Przede wszystkim to jest dla nas ważne.
Ja powiem parę słów od siebie i od agencji, bo przygotowuję gazety firmowe naprawdę od wielu lat i wydaje mi się, że no nie widziałem takiego tytułu, który by zasługiwał tak bardzo na to miano jak Gazeta Biedronki. To jest naprawdę gazeta Biedronki, tej rady, którą Państwo widzicie, tego zespołu, który Państwo widzicie, rady redakcyjnej, której tu nie widać. I tak naprawdę my jako agencja jesteśmy tylko konsultantami, koordynatorami tego projektu. Czasami rzeczywiście wszystko zmienia się aż jak w kalejdoskopie i graficy u nas i redaktorzy ledwo to są w stanie wytrzymać, ale efekt na końcu zawsze jest satysfakcjonujący dla obydwu stron.
To prawda.
Także to jest naprawdę gazeta pracownicza jak żadna inna.
wewnętrzne.
I ogłoszę zdobywcę Złotych Szpalt w tej kategorii. Nie chciałbym się wydać kontrowersyjny, ale w tej kategorii wygrywa nasza Biedronka Portugalia. Wydanie jednorazowe, bo Państwo pojechali do Portugalii na wycieczkę. I to jest odpowiedź na pytanie chyba, dlaczego Państwo tak dobrze w tej Biedronce, bo w Portugalii tam byliście, widzę, dopieszczeni nie tylko przez słońce. Nasza Biedronka Portugalia to jednorazowe wydanie zgłoszone przez Jeronimo Martins Dystrybucja i Aude za szczegółowy zapis wyprawy pracowników do macierzy firmy.
Udało nam się ponad 100 osób, naszych pracowników, zaprosić właśnie do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło i tak naprawdę później zbudować fajną relację z tego, co się działo, pokazać ich radość, ale też pokazać ludzi z różnych miejsc w strukturze naszej firmy, ze sklepów, z magazynów, z biur, których łączy nasza firma. Także dziękujemy bardzo.
Złote Szpalty przyznaliśmy magazynowi Farmacja i Ja, zgłoszonemu przez firmę USP Zdrowie i Aude za stworzenie zarówno pod względem merytorycznym, jak i estetycznym wzorca pisma łączącego marketing medyczny z poradnikiem.
Serdecznie dziękuję jury za świetną nagrodę. Bardzo się cieszę, że gazeta dla farmaceutów też potrafi być atrakcyjna. Dziękuję.
Ja chciałem powiedzieć, że to jest naprawdę ogromna wspólna praca i często z boku patrząc na tą gazetę trudno jest sobie wyobrazić, jak wielkie to jest merytorycznie dla obu stron przedsięwzięcie, bo to jest 11 numerów w roku, które liczą minimum 80 stron. Także naprawdę cały ten content, przygotowanie tego to jest ogromne logistyczne wyzwanie i przedsięwzięcie dla obydwu stron, a dla mnie no, szczególną satysfakcją jako dla grafika z wykształcenia i z powołania to jest część infograficzna, ilustracyjna tego magazynu, która też za każdym razem co miesiąc jest specjalnie tutaj przygotowywana.